Ryszard Gromadzki, witam w temacie dnia. Moim gościem jest dziś pan Zbigniew Konwiński, poseł Sejmowej Komisji Finansów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Temat nasuwa się sam. Spready walutowe, spready, ta kwestia od pewnego czasu spędza sen z oczu nie tylko wszystkim kredytobiorcom, którzy regulują swoje zobowiązania we frankach szwajcarskim, ale też politykom, sądząc z wysypu różnego rodzaju pomysłów na ograniczenie spreadów. To tylko koniunktura przedwyborcza, czy Państwo macie rzeczywiście chęć uregulowania tej kwestii w sposób całościowy?
To jest wypełnianie w pewnym stopniu rekomendacji Komisji Nadzoru Finansowego z grudnia 2008 roku o dobrych praktykach w ekspozycji kredytowych zabezpieczonych hipotecznie. W tej rekomendacji KNF stwierdził, że banki powinny informować klientów o tym, ile wynosi koszt spreadu walutowego i umożliwić przede wszystkim klientowi, aby mógł on spłacać kredyt w walucie, której kredyt zaciągnął. I to różnie w ciągu tych ostatnich dwóch lat po rekomendacji KNF-u wyglądało. Zazwyczaj banki wprowadzały za wprowadzenie aneksu do umowy, pobierały stosowną opłatę dużo wyższą niż za inne aneksy, a w niektórych przypadkach sięgało to nawet 75% wartości kredytu pozostałego do spłaty. Stąd dwa projekty ustawy, ustaw Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej. Innych projektów w tej sprawie w parlamencie nie ma.
Ja rozumiem, że w tej chwili te projekty są w komisji sejmowej, natomiast Izba zajmie się nimi podczas kolejnego posiedzenia. Taki jest program.
Na przyszłym posiedzeniu Sejmu Sejm zajmie się tymi dwoma projektami i PSL-u, i Platformy. One się nieco różnią. Projekt PSL-u zakłada, że klient banku mógłby spłacać kredyt po średnim kursie z dnia poprzedzającego spłatę. Natomiast projekt Platformy Obywatelskiej on przewiduje, że klient, jeżeli ma kredyt w walucie obcej, czy to jest kredyt hipoteczny, czy konsumpcyjny, czy każdy inny, będzie mógł go spłacać w tej walucie, w której ten kredyt został zaciągnięty i on sam zdecyduje, gdzie tą walutę nabędzie. I na przyszłym posiedzeniu Sejmu Sejm tym projektem się zajmie i mamy nadzieję, że projekt wejdzie w życie na przełomie sierpnia i września tego roku.
Mówimy, może zarysujmy skalę problemu, to dotyczy około miliona kredytów w walutach obcych, z czego, no, jak się szacuje, 700 tysięcy kredytów hipotecznych przede wszystkim zaciągniętych we franku szwajcarskim. Pan wspomniał o tych dodatkowych opłatach, aneksach, które były zawierane przy tych umowach kredytowych przez banki z kredytobiorcami. Sprawa jakby no, nie występowała z taką ostrością do momentu, kiedy kurs franka szwajcarskiego był stabilny.
Tak.
Rzecz uległa zmianie, kiedy kurs franka szwajcarskiego eksplodował. Chciałem mówić o obiekcjach ze strony bankowców w stosunku do proponowanych przez państwa propozycji. Wedle nich Zapisy zawarte w projekcie tej ustawy, którą Państwo proponujecie, są nieprecyzyjne, ponieważ nie określają dokładnie, na przykład nie definiują pojęcia opłaty i tym samym jakby stwarzają możliwości bankom przerzucania tych opłat na inne obszary, obciążania w związku z tym nimi również tych klientów, którzy nie zaciągali kredytów w walutach obcych.
Nad ustawami dopiero rozpoczęliśmy pracę. Ona trafiła do podkomisji, obie ustawy do podkomisji do spraw instytucji finansowych i tam wszystko będzie na pewno doprecyzowane. Intencja jest taka, aby klient, który płaci ratę kredytu, sam decydował, gdzie nabędzie walutę, w której spłaca kredyt. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy do spłacenia 700 franków szwajcarskich miesięcznie. Jeżeli spread wynosi około 14 groszy, to dodatkowy koszt to jest około 112 zł. Jeżeli 40, około 40 groszy, a takie sytuacje również są, bo niektóre w jednym z banków to jest prawie 14% spread.
O właśnie, od kilku do kilkunastu procent.
Tak.
Taka jest wysokość tych spreadów.
Jeżeli to jest około 40 groszy, to ten dodatkowy koszt wynosi około 280, znaczy koszt spreadu wynosi około 280 zł w racie kredytu, więc to jest duże obciążenie dla kredytobiorców, których szacuje się, że jest około miliona w Polsce, tak jak pan redaktor powiedział, około 700 tysięcy to są ci, którzy spłacają kredyty we frankach szwajcarskich.
Takie regulacje antyspreadowe zastosowały inne kraje europejskie. Ostatnio takim najbardziej głośnym przykładem były Węgry.
No tam sztywny kurs, tak zastosowałem.
Tam ustalono właśnie sztywny kurs, a różnicę między tym sztywnym kursem a rzeczywistą wartością rynkową franka rząd zobowiązał się pokrywać. U nas podobne pomysły również się pojawiły. Dlaczego Państwo nie zdecydowaliście się na taki wariant wobec tego?
Nie, no jednak o kursie waluty powinien decydować rynek. No ingerencja, państwo ingerowało, to jednak byłoby to cofnięcie Polski o kilka lat. My uważamy, że niewiele możemy zrobić, jeśli chodzi o kurs waluty, o kurs, to zawsze to, co się dzieje z frankiem szwajcarskim, bo to jest wpływ tego, co się dzieje w strefie euro. To są te przyczyny, które są poza Polską, ale również w jakimś stopniu powiązanie waluty polskiej z euro powoduje to, że frank szwajcarski tak mocno zdrożał. Ale to, co możemy zrobić, to jest umożliwienie klientom spłaty kredytów w tych walutach, w których je zaciągnęli. O taki przykład z mojego podwórka, znajomy mi przedsiębiorca zajmuje się tłumaczeniami na rynku Unii Europejskiej, zarabia w euro i ma kredyt w euro, ale żeby spłacić ratę kredytu, który ma zaciągnięty w euro, musi te euro, które zarabia, wymienić na złotówki, a następnie musi z tych złotówek kupić euro. No to takiej prostej operacji sporo traci. To łatwo policzyć, jaka jest różnica między ceną kupna przez bank waluty, jakikolwiek bank, a sprzedaży, bo to, jak powiedzieliśmy, te spready wynoszą od 2 do około 14%.
Banki podnoszą też taki argument, że jakby przyjęcie tych przepisów w brzmieniu, które Państwo proponujecie, no, zwiększy ich koszty, między innymi poprzez fakt wprowadzenia obsługi kasowej związanej z wpłatą tych.
My przede wszystkim liczymy na to, że banki zaczną konkurować spreadami, że będzie więcej informacji o tym, ile wynosi spread, że klienci będą sami bardziej się interesować tym, jaki jest koszt zakupu waluty w danym banku, że to spowoduje, że będzie między bankami tutaj taka swoista konkurencja. Klient może kupić walutę niekoniecznie w banku, według naszego projektu, w którym ma kredyt, może kupić go w kantorze, może kupić w innym banku. Takie zestawienie widziałem sprzed 2-3 dni. Okazuje się, że tylko chyba 2 czy 3 banki proponowały cenę zakupu dla klientów waluty niższą, niż klient mógł zakupić tą walutę w kantorach. No to pokazuje, że jednak tutaj jest dodatkowe źródło zarobku, trochę jednak kosztem klienta. No i tego klienta my staramy się tutaj trochę bronić i żeby sam mógł decydować, w jakiej walucie, znaczy czy chce tą walutę nabyć w banku, w którym ma kredyt, czy w innym banku, czy w kantorze, czy na przykład ze środków, które zarobił za granicą.
Jeszcze raz wcielę się w takim razie w rolę adwokata banków, bankowców, którzy twierdzą, że rząd, partie nie powinny ingerować w relacje rynkowe, jaką jest relacja bank-klient.
My nie ingerujemy w relacje rynkowe. My nie mówimy, jaka ma być prowizja od zawarcia umowy kredytowej, jakie powinno być oprocentowanie. My tylko chcemy umożliwić, żeby klient, jeżeli ma kredyt w konkretnej walucie, to w tej konkretnej walucie mógł go spłacać. Nie uważam, że to jest jakaś głęboka ingerencja w rynek. Jeśli kilka lat temu prowizje, które pobierały OFE, wynosiły około 7%, dziś są o połowę, blisko o połowę niższe, to nikt, i my to zmieniliśmy ustawą sejmową, to nikt nam nie zarzucał tego, że ingerujemy w rynek. To jest zupełnie oczywiste, że chcemy z klientów ściągnąć te dodatkowe zobowiązania.
Czy my nie wyolbrzymiamy całego zjawiska? No przecież kredyty hipoteczne charakteryzują się bardzo wysoką spłacalnością. Mówi się o tym, że to jest akurat taka kategoria zobowiązań, gdzie ta liczba kredytów zagrożonych jest minimalna, więc może po prostu pozostawić całą rzecz rynkowi, a nie uszczęśliwiać ludzi na siłę. Po janosikowemu tak trochę.
Trudno tutaj mocno uszczęśliwić tych, którzy dziś muszą spłacać kredyty we frankach szwajcarskich, ale jeżeli my się ekscytujemy tym, czy za chwilę frank szwajcarski będzie 3,50, 3,60, jeszcze kilka dni temu się tym ekscytowaliśmy, ale dziś klienci spłacający kredyty tyle właśnie bardzo często płacą za franka szwajcarskiego, nabywając tą walutę w banku i po cenie, którą proponuje, którą nie proponuje, ale wskazuje bank, nabywają franka i spłacają kredyt. To nie jest uszczęśliwianie ludzi na siłę, to jest danie im możliwości zdecydowania o tym, czy chcą nabyć walutę, w której spłacają kredyt w tym konkretnym banku, w którym mają umowę podpisaną, czy w innym, czy w kantorze, czy tak jak powiedziałem, ze środków własnych, które zarobili na przykład pracując za granicą.
Dziękuję panu za rozmowę. Poseł Zbigniew Konwiński z Sejmowej Komisji Finansów był gościem dzisiejszego tematu dnia, a rozmawialiśmy o proponowanych regulacjach antyspreadowych. Ryszard Gromadzki, do zobaczenia.
Dziękuję.